Hej, cześć, witajcie, witam w kolejnym odcinku z gry rimworld na modach ze wszystkimi DLC. No jak widzicie, troszeczkę się pozmieniało. Jeden z naszych współtowarzyszy na Discordzie napisał, że rzeczywiście fajne są modyfikacje. Mam jeszcze na oku jeszcze jedną modyfikację zmieniającą tekstury góry, nie wiem, skał, góry, coś takiego. No ale to niestety trzeba utworzyć nowego save'a, także to raczej zaczniemy od nowego, od kolejnego sezonu, tak myślę. Na chwilę obecną myślę, że wygląda to całkiem fajnie, to co już teraz udało nam się tutaj zainstalować. W ostatnich odcinkach troszeczkę niestety pozbyliśmy się ludzi, którzy z nami tu byli, mianowicie mnie, czyli Drizzta, niestety. No ale cóż, czasem tak też się zdarza. I oh boy, oh boy, już czuję, że będzie to bardzo <laughs> ciężkie do przyzwyczajenia się, bo gra naprawdę wygląda inaczej i na pewno dużo łatwiej. Także no coś za coś, jak to się mówi. Ostry. Aha, okej. Wandering, niech będzie. Co tam się dzieje? Co tak naprawdę nasi tutaj ludzie robią? Ty go leczysz, tutaj śpisz. Bull researching, bardzo fajnie, bardzo mi się to podoba. Grób leży, no i rent leży. Dobra, niech będzie. Mam nadzieję, że szybko ogarniecie, jeżeli chodzi o te wszystkie rzeczy. No i ten research bardzo ważny jest, żeby zrobić, ponieważ mechtech będziemy dzięki temu mieli. A co za tym idzie, będziemy mogli dalej sobie rozwijać tego naszego mechanitora, tak? Wydaje się to fajną opcją. Ej, naprawdę ładnie to wygląda. Nawet animatry jest inne. Bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo. O, i Berry Bush są ładniejsze. Dodatkowo mają jakąś tam animację, także jest naprawdę w porządku. Okej, chyba zostawimy tego moda. Bardzo mi się podoba. No dobra, czy już wstajecie? Quest the Deserter. Demolitionist is calling you from nearby. She has deserted the army of the Exodus Empire and being hunted by loyalty squad. Okej, Exodus Empire. Pytanko. Czy oni nas lubią, czy nie? Eastern Republic, Western Republic. Jak mam być szczery, to nie widzę w ogóle tego.
Exodus Empire, Neutral. Tendencja do minus 60. No dobra, jeżeli w przyszłości... Ile to? 4,5 dnia. No dobra, jeszcze mamy czas, nie musimy tego już teraz podejmować decyzji. Dobra, czy wy wstajecie? Ostry, co robisz? Okej. Dobra, ktoś tu zaczął budować, także spoko. Generalnie nie jest źle. Generalnie ładnie to wszystko wygląda. Całkiem mi się podoba. Renata zaczęła w końcu budować, także też jest spoko. Dobra, jakieś tam światła jednak już powstają, także jest spoko. To się dla mnie podoba. Kepsiu, mogłeś tutaj najpierw wybudować. Dobra, mamy wszystko, co powinno być oświetlone, przynajmniej na chwilę obecną jest oświetlone. Tu możemy jeszcze build copy, build copy i myślę, że na początek będzie to w porządku. Nie powinno być źle. Ładnie tutaj sprzątacie. Chwilowo nie macie zbyt dużo rzeczy do roboty, ale jest ok, jest ok. Kepsio zaczął sadzić grzyby. Tylko pytanie, czy ja chcę tutaj sadzić grzyby. Dobra, na razie niech będzie. Wiesz, wiecie co? Możemy sadzić inne rzeczy. I to chyba będzie fajniejszą opcją. Tak przynajmniej myślę. Co to jest? 7 days 11 corn. Rice 3 dni. Potato. Corn może być fajny. I corn posadzimy. Tylko najpierw potrzebujemy zone remove roof area. Dopiero teraz powinniście to móc w spokoju wybudować. Bardzo dobrze wam tu idzie. I się udało. Bardzo ładnie. Berserk. Serious Pain. Wszyscy robią się berserkami. Boże, jak ja tego nie lubię. A kiedy on... Serio ze słoniem? Toż on cię kuźwa rozdepcze. No właśnie. Health. Ojej. Dobra, Kepsiu, uratuj go, proszę.
Trudno. Tak też się czasem zdarza. Ale fajnie to wygląda. Wiggly, wiggly. <laughs> Dobra, nieważne. Nie drążymy tego. Co to jest w ogóle? Czy u nas są zwykłe drzewa? Są zwykłe drzewa, jak widać. Drago Tree. Select all this on map i harvest. Dzięki temu będzie zawsze troszeczkę więcej żarełka, jak to mówią. I teraz tak, wypadałoby chyba zadbać też o to, żeby to w końcu było zabudowane, nie? Coś tak czuję. Także musimy troszkę tutaj pozmieniać. Mianowicie, aha, structure, slate, to zabudowujemy w ten sposób. Chwilowo to shrink, w sensie usuwamy w ogóle. Okay, bardzo proszę, by to w miarę możliwości jak najszybciej zrobić. To też chcielibyśmy... Aha, tego nie można nawet w ten sposób. Ideologii G. Ładnie te tekstury wyglądają. Podobają mi się. Okej. Kto ma się zajmować gotowaniem i tak dalej? Cook, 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 cook. Disease infection. Nice. Kepsio. To zrobimy tobie na dwójeczkę. Dalej, kto się zajmuje researchem? Bull. Bull wstał. No i pięknie, od razu się tym zajął. Grab. Jump. No i oczywiście musisz mu pomóc. Fajnie by było, gdyby tego się pozbyć. Byłbym przeszczęśliwy. Ale raczej za szybko to się nie wydarzy. Tutaj teoretycznie moglibyśmy się jakoś dostać. I też by było spoko. Dobra, na pewno to trzeba przebudować. Troszeczkę przynajmniej, ponieważ nie podoba mi się to, jak to wygląda. Na chwilę obecną security floors. I teraz... Dobra, to zostało usunięte. Security spike trap slate. Zrobimy to tak.
Tak, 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 tak. Okej. Teraz, żeby to miało ręce i nóżki, chciałbym to w ten sposób. Tutaj zabudujemy tak, tak. I zepsułem, widzę, widzę, widzę. Nie musicie nic mówić. To będzie w ten sposób. Czy to ma sens? Raczej nie bardzo. No, tak praktycznie wcale. No ale trudno. Dodatkowo do tego chcemy oczywiście doorsy. No i niestety muszą być slate, żeby to jakkolwiek wszystko chronione było. Ok. Aha, bez sensu. <laughs> Nieważne. Build copy once again. Tutaj zabudujemy. Następnie, jeżeli chodzi o floors, to tu by przydało się concrete. To zrobimy w ten sposób. Powinno być git. Trzeba to zabudować, ponieważ nie możemy powtórzyć tego, co się stało chociażby z dynamitem. To było bardzo złe. <laughs> Nie chcę, żeby coś takiego jeszcze raz nastąpiło. Broń Boże. Animal Disease Flu. Czy ty się przeziębiłeś? Czy słonie mogą się w ogóle przeziębić? Bez sensu. Nie podoba mi się to wcale. I tak, mówiłem, że raczej nie chciałbym robić killboxa, ale no cóż, gramy na najwyższym poziomie trudności. Jeżeli to by był zwykły, to owszem, niech będzie, możemy nie przywiązywać do tego aż takiej wagi, ale przy tym, co się tutaj dzieje, to raczej byśmy jednak chcieli, żeby było to zabezpieczone ładnie. Już i tak mamy duży problem, jeżeli tutaj nam cokolwiek się pojawi. Także na razie nie kuśmy losu. Randy Random potrafi bardzo być niemiłym człowiekiem, storytellerem. Także no, tak właśnie to wygląda. To wszystko zone, stockpile zone. Chciałbym tutaj na powrót utworzyć. Bardzo proszę. Nie, bez tego. O, jest stockpile. I to wszystko też niech zostanie przeniesione jak najszybciej. All urgently.
Dobra, ten ziomek jest git. Grób leczy. Czy jeżeli tutaj to wybuduję, no właśnie już się nie połączy z niczym. Szkoda. Przynajmniej chwilowo. No dobra, zróbmy inaczej. Floors paved. Paved tile. Robimy to tak, robimy to tak, robimy to tak. Tu będzie concrete. Co tam się stało? Grab znowu. O! <laughs> Chłopie, jesteś bardzo chory. <laughs> Nie wstawaj z łóżka. I chyba umrzesz. Coś tak czuję. No, coś tak czuję, że chyba nie przetrwasz tej infekcji. Ręce całe szczęście coraz lepiej działa, jeżeli chodzi o sprzątanie. Bardzo mi się to podoba. Infection is extreme. Coś czuję, że i tak umrzesz. No, 98. No i właśnie. Pytanie, gdzie miałeś tą infekcję? Jeszcze raz. Ręce. Mogliście cię generalnie ochronić przed tym, ale trudno. Shit happens, jak to mówią. Ok, to wszystko nie anuluj. To dla więźniów. Trudno. Czasem się zdarza, jak to mówią. Eklipsa została skończona. Czy się raczej zakończyła? Czy to zostało wszystko wybudowane? Jesteśmy w trakcie, ale jest coraz bliżej, jak widzę. Pytanie, Renata, czym się zajmujesz? Okej, możesz to robić. Nie przeszkadza mi to. Kepsiu, co ty robisz? Nutrifungus, okej. Bull Reached 5. Co to jest? Ty. Requesting that you build a monument to reduce feelings of difficulty amongst the people. Raczej nie. <laughs> Raczej nie, panie kolego. Coś czuję, że mogliby nas za to zaatakować. Raczej bym tego nie chciał. Dobra, tu mamy większość rzeczy już posadzoną. Chciałbym, żeby ktoś tym się zajął, jeżeli będziecie w stanie oczywiście. Nie będziecie w stanie, ponieważ skończyło nam się Stone Cutter, Electric Stone Cutter.
Okej, proszę to jak najszybciej zrobić. Wspaniale, Renata. Bardzo mnie się podoba to, co tutaj działasz. Niestety group teraz nam odszedł. Ajajaj. Slay do until you have. Może tym razem nikt tego nie zniszczy, co? Taką mam przynajmniej nadzieję troszkę. Resting. Rest in pace. Dobra, tu jest git. Generalnie żarcie jest schłodzone. Frozen. Rice, berries, fungus. Detective hunting work. I teraz pytanie, co się stanie, jeżeli byśmy tam poszli. Pelican. O, raid. Okej. Nie chcemy rajdować. To jest ostatnia rzecz, którą byśmy chcieli zrobić. Ej, ładne są te tekstury. Strasznie mi się podobają. No, bardzo. Nie powiem, że nie. Chwilowo to możemy wszystko uninstall. Ok. Czy ktoś tam działa na ten rent? O Jezu, uwielbiam cię. Chłopie, rób to. Major break risk. Bull. Mood. Dlaczego? Needs. No cleric. Slight mother. Awful bedroom. No masz brzydkie. Masz rację. Wypadałoby to zmienić. Pytanko. Parkiet. Potrzebowalibyśmy bardzo dużo drewna. Na jedno 420. To jest koszt, na który nie jesteśmy gotowi w żadnym wypadku. Ironwood. Nie mamy Ironwood. Ironwood. Sandstone Hex. Generalnie spoko, tylko mamy problem taki, że nie mamy tego za dużo. Slate blocków. Dobra, to jest tworzone cały czas. Okej, kepsiu, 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 działaj, działaj, proszę.
20 hours. Nie chcemy. Nie, za dużo osób. Raczej nie sądzę, byśmy chcieli to uczynić. Przyjacielu nasz sympatyczny. Ale zaraz będzie research skończony. Kolejną rzecz, którą chcemy opracować, to nie wiem, co jest. <laughs> Nie mam pojęcia. Road building? Nie. Terrain cement making. To mogłoby być fajne. Armor. Sharp damage. Meat drying. Meat drying. Therma buff. Therma buff. Ok. Heavy shield making. Beacons. Co to beacons? Ok. Pottery. I carvings. Raczej nie. Raczej te rzeczy nie będą nas interesować. Complex clothing mogłoby być fajne. Zbroje płytowe było też by spoko. No dobra, najpóźniej będzie complex furniture. Bo to też trzeba by było skończyć, nie? Żeby w końcu mieć łóżka ze prawdziwego zdarzenia. No i oczywiście oprócz łóżek też inne ciekawe rzeczy. Bo nasi koloniści nie bardzo lubią spać na tym, na czym śpią. Także tak to wygląda. Ból. Ból, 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 ból. Panie Ból, proszę się ogarnąć i zacząć research. Byłoby fajnie. Już powinien za sekundę to ukończyć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Udało się. Basic MechTech. No i teraz tak, jeżeli chodzi o Basic MechTech, mamy tutaj parę rzeczy. Na pewno Mech Gestator jest bardzo fajną rzeczą. I tego zrobimy dwie sztuki, ponieważ to będzie nam tworzyć po prostu nowe mechy. Jeżeli chodzi o te rzeczy, też jak najbardziej dwie sztuki. Subcore Encoder. Najlepiej by było, gdyby to było gdzieś też w pobliżu ukończone. Band mode. Okay. Na razie nie, na razie nie. Teraz tak, tu potrzebujemy po jednym komponencie, tutaj 6, 6, 8. Jest ok. Jest ok. Subcore. No to też musimy niestety postawić. Znaczy stety, niestety, nie?
Nie wiem, gdzie to by można było postawić tak na dobrą sprawę. Czy czekajcie. Wiem, że to miało być pierwotnie mechanitora, ale wydaje mi się, że to może być lepsze. Jak tak. X, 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 call urgently. Teraz tak, mechgestator. Będą dwie takie rzeczy. Subcore encoder zrobimy tutaj. Tak. Chyba chwilowo to będzie w ten sposób po prostu. Byłoby fajnie, gdyby wam się to udało jak najszybciej tak na dobrą sprawę zrobić. Następnie musimy znaleźć jeszcze troszeczkę tych rzeczy i je też ukopać, ukopać, tak, ukopać. Chodziło mi o ukopanie. Dokładnie tak to chciałem powiedzieć. Kto tam pobiegł? Pobiegli, polecieli od razu. Kopanie, biegnę. Metal, metal, zbieram. Tutaj trochę krwi zostało, spoko. Dobra, generalnie tu już będą biegli, także spoko. Powinno to w większym czy w mniejszym czy większym stopniu być chronione. Także nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Tutaj cały czas też pracujemy nad tym, co się dzieje. Kolejna rzecz to będzie Fine Mill razy 4. Days Bull done, do until you have w sumie 20, bo dlaczego nie? Bull, entobit. A, bo nie... Kurde, ty nie lubisz być pod górą, nie? O, coś tak czuję, że tobie raczej nie jest do śmiechu, gdy jesteś właśnie na zewnątrz. No dobra, najwyżej w przyszłości będziesz miał gdzieś tutaj swoje mieszkanko. Mówi się trudno, żyje się dalej. Jak musimy, to musimy. Chcemy, żebyście byli przeszczęśliwi, moi drodzy. O, nie ma metalu. Kolejny metal trzeba wydobywać. No dobra. Mine Wayne. Jak sobie wstaniecie, to będziemy dalej to robić. Czy to jest nasz słoń? Tak, to jest nasz słoń. Steel Mining Warside. Kinship od Toxo. Two people. 220 stali. Raczej nie, raczej nas to nie urabia. Short Animal Pulsar. Manhunting Rage.
Okej. Raczej nie. No kurde, bardzo chętnie bym generalnie porobił te questy, ale no nie ma jak. Nie ma jak, nie ma kiedy. Bullgood Trader. Witamy. Bardzo chętnie z wami się przywitamy. Pogadamy i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ostry. Digging Compact Steel. Czy jesteś daleko? No dobra, Kepsiu, jesteś tu gdzieś blisko, jesteś. Pogadaj. Bullgood Trader. Siema. Co możemy z wami pohandlować? Na pewno ryż możemy wam sprzedać. Fungus. Bardzo chętnie fungus sprzedamy. Cloth by było fajnie kupić z kolei. Sprzedać wszystkie skóry. Leather, berries, wood. Franka też wam sprzedamy. A, gold. Tak słabo macie ten handel, nie? Tak średnio mi się to podoba. Cloth co najwyżej z ciekawszych rzeczy. No, kupimy trochę. Bo to może się przydać. Zwłaszcza na jakieś fajniejsze łóżeczka. No i trochę medycyny. Reszta nas nie bardzo urabia, jak mam być szczery. Hakuna Matata. Jak dobrze to brzmi. No ale dobra, na chwilę obecną zakończymy. Dzięki serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. Dajcie znać, co sądzicie o nowym wyglądzie naszego Rimworld. No i cóż, zapraszam do kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Hej, cześć i czołem.